Do what you gotta do, kid, because I'm about to send this guy on a one-way trip to hell.
Don't worry. I'm gonna get this done. Good luck, kid.
No i witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z gry Devil May Cry cztery. Dzisiaj zaczynamy przedostatnią już misję. E, tym razem nie zapomnę o doładowaniu. Skupmy sobie, co tam możemy kupić. Cholera. Raz nie zapomniałem o tym i oczywiście nie ma nic, co mógłbym kupić. Ale możemy sobie coś ulepszyć. Więc co tu mamy ciekawego? Tu nic, co by się przydało. Chwyt chwytem. Coś z Yamato może. Nie? No to doładujemy sobie naszą czerwoną królową. Tak, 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 tak. A, cholera, nie wiem, co tutaj kupić zupełnie. A, cholera z tym. Następnym razem sobie coś doładuję. O, na pewno, no nie mam pomysłu, co by tutaj sobie dorzucić. Dobra, jest to przedostatnia misja już w tej grze. A misja, która zdecydowanie mi się nie podoba. Jest w sposób głupi skonstruowana, to jest taki typowy jednak zapychacz w grze. Czyli o co mi chodzi? O to, że tutaj będziemy mieli po prostu walki <clears throat> z bossami. To jest taki bezsens trochę według mnie. W trzeciej części, w każdym razie bardziej mi się to podobało, tam mieliśmy drogi. No, to jest znowu gra planszowa. No, Nero nie jest tak inteligentny jak Dante, żeby ją zniszczyć. Tam mieliśmy różne bramy czy coś takiego i mogliśmy sobie wybrać. Tam wystarczyło trzech bossów pokonać, żeby praktycznie przejść. Można było wybrać najkrótszą drogę. No tutaj niestety tak nie jest.
No powinno być trzy. No, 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 no. I za każdym razem, jak dojdziemy do tego fioletowego pola, to będziemy musieli walczyć z jakimś bossem. No dobra, jedno kółeczko, boże, jedna kropeczka. No i czerwony i to są przeciwnicy, prawda? Za niebieski bodaj są te e, orby spadają. Czy to niebieskie, czy to zielone. <clears throat> Myślę, myślałem sobie w sumie właśnie też, żeby jednak trochę se, mimo tego co mówiłem już kiedyś, żeby sobie jednak ponabijać trochę tych orbów, ale stwierdziłem, że nie, nie, nie. Po prostu jestem na to zbyt leniwy. Także wiecie. O! Znowu mamy naszą wspaniałą rąsię. O wiele bardziej lubiłem daszowanie, ale <clears throat> to też ujdzie. W ogóle tutaj co to płynie? To jest krew? Czy co? No dobra. I znowu powinnam spaść. O Boże, wybaczcie, wybaczcie, czekajcie. A, wybaczcie, zapomniałem dzwonka wyciszyć. Zapewne zaraz znowu tam zadzwonią. Trzy pola to powinno być... Ej! Miały być trzy pola, nie. No dobra, są czerwone orby. Można sobie pozbierać taki deszczyk, tutaj nam spada. O, jest green orb, to też jest przydatne. Zastanawiam się, czy tej planszy sobie też teraz nie rozłożyć na dwa odcinki, bo Jezu, tutaj na, jak nam się uda, to to jest tak około dwudziestu minut w sumie. A z moim szczęściem pewnie jeszcze dłużej. No widzicie? Z moim szczęściem. Szaniona plansza. Nie lubię jej właśnie za to. To jest taki, no mówię, taki typowy filler w grze po prostu. Tak się nie robiło, tak już tak chyba jak się pełnie naładuje miecz, to powinno wypaść to, co chcę. I ja potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Fuck, trzy. No, mówiłem trzy. Czyli jak naładujemy miecz, to jest w miarę dobrze, okej. Ja muszę wyczaić, które... Jak idzie. No, znowu przeciwnicy. No, tym razem tylko te kukły. To nie jest tak źle. Przynajmniej już jesteśmy tysiąc orbów. Cholera, mogłem jeszcze do przyciągania orbów jednak. Wtedy zrobiliśmy, zrobilibyśmy ich jeszcze więcej. Aj, zepsułem, zepsułem, zrypałem kompletnie sprawę.
No trudno, trudno, trudno. Po raz kolejny to zrobiłem, ale faile zawsze są część, częścią takich serii. Bez tego też się nam udało kończyć grę, więc jakiegoś dramatu strasznego. Trz-, trzy pola. Dobrze mówię, trzy pola, tak. Trzy jest po sześciu. Aaaa! Teraz sześć. Nie, pięć. Jezus. Czemu ty może po prostu przeskoczyć tam, no na Boga? Jezu. Ja po prostu będziemy w to napieprzać, aż się nam uda. Niech będzie i po jednym. O! Żółte nas przenosi od razu. Kurde. No dobra, mamy tu. No dobra, to jednak nie są bossowie, ale te aniołki, no. Nasze Angelo zmechanizowane. Auć. No dobra, pobawimy się trochę. Parszywym Devil Triggerkiem, którego już tak dawno nie mieliśmy okazji zobaczyć. Wow, trochę dostaję. Co to jest? Widzę, że oni też tu jakieś nowe moce dostali. Dobra. Przecież to były chyba te dwa z mieczem, albo ja po prostu nie zwróciłem uwagi tamtego, który zabiłem, to był ten zwykły. Jest. Nie zmienia faktu, że trochę tak nie kapuję ogólnie tego, tego, tego etapu. Bo niby nas przenosi w te miejsca, no ja bym wolał jednak, no, gdyby to nas, gdyby to nas yy, wstawiało tam i tam mielibyśmy z kim walczyć. Nie, nie wiem, to ma być jakieś przypomnienie tego, co widzieliśmy w grze, czy, czy jak. O! Teraz się naprawdę przydadzą zielone orby. Okej. Oczywiście portal, bo to jest portal, tamto to była winda. Jezu, Jezu, Jezu. O, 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 są orby, są orby. Tutaj mamy, co to jest? Chyba woda święcona, czy biały orb. Co one dają, te białe orby? One przypadkiem nie regenerują nam demonicznej mocy? Wow, co ja zrobiłem? Dobra, na razie jest spoko. Są green orby. Yy, red orby. No, przemki. Przemki, przemusie.
Ile musimy wyrzucić? Trzy albo cztery. Wyskoczy pewnie... A, myślałem, że będzie <laughs> pięć. No dobra. Nie jest źle, generalnie nie jest źle. Tu są te kukły, one tu się chyba na się poważniej zwykle nie pojawiają. Chyba są jeszcze te fausty. O ile tak się nazywały. No te, te robaki. Cieniste. Aha, widzę, że przyszedł kolega od boostowania. Power-upów. No okej. E, proszę mi teraz dać, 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 dać kostkę. It's the pick of destiny. Cholera. W sumie pick to się odnosi do kostki, w sensie od gitary, ale... Mi się wydaje. Może nie, no, po prostu się mówi cube chyba. Może to kostka tak od gry jest, w sensie od gry w gry planszowe. Jest jakaś inna, jest jakieś inne nazewnictwo. Ja się po prostu nie znam. Miecz Agnusa, on nie żyje, to da, nadal nas dręczą jego potwory. Jak ja lubię tych bohaterów w grach, czy to negatywnych, czy pozytywnych, którzy są y, naukowcami. To są zawsze takie... Jezu. E, oni zawsze mają ciekawy charakterek, czy to sobie przypomnę, no nie wiem. E, tutaj mamy właśnie tego Agnusa naszego, czy to w Bleachu byli Szayel Aporo i Mayuri, którzy też byli psychopatami i ogólnie. Z tego ogólnie co wiem, to w, teraz w Bleachu była jakaś tam, tak odbiegając od tematu tej gry. Ej no. W Bleachu są te nowelki całe jakieś wyszły o tym, coś się podczas timeskipa i tam ponoć się pojawia Szayel, że niby się wydostał z piekła i ma sekunda etapa, jak to było w przypadku Kujory. Nie wiem, ile jest w tym prawdy, był jakiś tam obrazek, ale ogólnie rzecz biorąc te nowelki są powalone, no bo według nich ten Zaraki ten jedenastego oddziału jest y, tym. Y, jego moc jest bodaj na poziomie tego przywódcy, tego Yamamoto, rzekomo. Także tam już naprawdę koleś sfiksował, który to tworzył. Chociaż twórca Bleacha stwierdził, że faktycznie chciał zrobić coś takiego, że jakąś tam ogromną moc ma Zaraki, ale on dopiero ma być pokazana w tym ma być jaka, jakaś jego prawdziwa moc, więc strzelam, że to będzie to, co już nam pokazali inni kapitanowie.
Czyli Bankai, czy tam rozpostarcie, jeśli ktoś czyta manga od J P F. No jesteśmy przy J P F-ie. Coś tak zastanawiam, o ile ktoś to czyta, te mangi od nich. Oni mają coś takiego, oni lubią tłumaczyć wszystko. Oni nie zostawiają na przykład tych oryginalnych japońskich nazw. O, idealnie. Eee, tylko przerzucają je na polski. Tak się zastanawiam, bo teoretycznie, wiecie, Japończycy mają... Aha. Japończycy mają tu dwa alfabety. I oni na przykład coś napiszą w jednym alfa-, w jednym napiszą coś, to w dwóch różnych alfabetach mają co innego po japońsku, znaczy co innego tam na przykład, nie wiem, po angielsku. Ja się tak zastanawiam, jak dojdą ci arankarze, których y, nazwy są, ogólnie rzecz biorąc, hiszpańskie. Yy, tam, nie, w Fullbringerzy to oni chyba mieli, tego się nawet tłumaczyło, bo to są normalne angielskie nazwy, jakichś tam chyba tytułów piosenek. Ale jak będą choćby ci za kilkanaście lat, jak w końcu już dojdziemy do tych, tego, co się dzieje aktualnie w mandze, tam są niemieckie nazwy e, teraz, z tym, że one po niemiecku znaczą co innego i po japońsku co innego. Zastanawiam się, czy oni będą tłumaczyć na polski, to będzie irytujące. Wiem, że dużo ludzi ma żal do nich o to, że oni tłumaczą nazwy mieczy. No, ja sam mam do nich o to żal, ponieważ no sto razy... Znaczy jakby to były miecze, że wiecie. Jakby te miecze to były po prostu miecze, no to bym jeszcze przeżył, ale akcje, w których się pojawia główny bohater i dług jego mieczy są naprawdę irytujące, bo tam jest zamiast, no, staruszek Zangetsu to jest staruszek tnący księżyc. Jak już dojdziemy do nas Bankai, to będzie totalnie porypane, bo to jest... Już naprawdę, ten Zangetsu to ja nie wiem, oni tam dodadzą jeszcze jakieś dwa dodatkowe słowa i tak będzie do niego mówił, o staruszek, bo nie wiem, tam... Rozcinający, rozwalający wszystko księżyc, nie pamiętam co znaczyło tensa w sumie. Dobra, dostaliśmy trochę przemków. A widzę, że może zarobimy troszku. Troszku, troszku. W tej misji. Ale już dobra, skończę tak nadawać na J P F, no szanuję ich za to, szanuję ich za Dragon Balla. Tam w sumie jak były chińskie nazwy, to nie tłumaczyli ich. Dobra, weźmiemy sobie jednego Green Orba. Czy mi nam... Dobra, tyle starczy, drugi będzie na potem. W sumie cieszę się, że ta misja nie jest jako Dante. O! Od razu. Yy, bo tutaj też walczymy z Echidną. No i z nią to by było naprawdę ciężko. Widzieliście zresztą. No, walczymy z tą żabą. I ta żaba to jest chyba najłatwiejszy boss w całej grze.
No czasem takie wrażenie, no mimo tego, że znowu nas połknęła. Jednak wydaje mi się walka z nią prostsza niż z, na przykład z tym Belialem, Beria, Beria, Beliarem? Beliar to był chyba Diablo, on się tak samo też nazywa. No w każdym razie niż z tym Centaurem ognistym. Dobra, złapałem trochę sprawę z Devil Triggerem. Plansza piasty nam znika. Zaraz powinny pojawią się rusałki. Tutaj też mam trochę orb. No dobra, to jest taka misja trochę też na farmice, bo tutaj możemy te orby, powiedzmy. No może nie w takim stopniu, jakbyśmy chcieli. Można sobie ponabijać ich troszkę. Okej. A, zapomniałem, nie mam dasha, nie mógł skoczyć. No co z nim, jak mi język wylezie. No wiesz. Jezu, bez tego daszowania to człowiek się męczy trochę jednak. Nie mogę się już tak szybko posuwać do przodu. O Boże, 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 Boże. Jęzur! Jęzur! Fuck, jeszcze mi się nie dało Devil Trigger! Wow! Star! Jak to szło? Zainwestuj w tik-taki, jedź, star! Czy jakoś tak. Musiałem Shreka pooglądać jeszcze raz. Już nie pamiętam. Teraz wys... O? Nie, te rusałki to się nowe robią. Dziwne to jakieś. Eee, to ona tak może? Kurde. Widzicie, człowiek się przez całą grę uczy. Znowu. Przecież tego się nie mogę uwolnić Devil Triggerem. Jezu, jak ja mam się z niego wydostać? Eee. Weźcie wy już umrzyjcie, co? Bądźcie tacy mili. Nie pamiętam, że on takich rzeczy, żebym takie rzeczy stosował poprzednim razem, jak z nim walczyłem. W sensie poprzednim razem przychodziłem w tą grę i byłem na tym etapie. Dobra, udało się! Nie ma obiadu. Nie ma deseru, bo nie zjadłeś mięsa. Czy coś. Au. Ła.
<laughs> Przeskoczył mnie na całe szczęście i... W razie czego to wybaczcie, jeśli znowu wam mikrofon. Nie, nie mogę wyczuć tego mikrofonu zbytnio. Wcześniejszy mikrofon miałem taki po prostu... No mam taki pąk, którego nie mogę wyginać. Yy, a poprzedni mikrofon był taki mniej więcej, no... Był tam... Normalnie miałem, mogłem sobie to... Ja tam zakładałem po prostu to na szyję i wyginałem swoją stronę. Tu jest trochę inaczej, muszę to no jakoś wyczuć, przyzwyczaić się do tego jednak. Jesteśmy już na ostatnim, o, poziomie, wow, wow, wow. Kto by się spodziewał. Zrypałem sprawę. Głupio będzie, jak mi teraz na żółte wskoczy. Wow, ale nie! Nie, cholera! O Boże. Mam nadzieję, że życie mam straszne, chociaż teraz ona hidna. A przynajmniej Devil Triggera sobie odrodziłem. Głupio, głupio, głupio zrobiłem. Eee, Okej, on chyba teraz zdaszował. Jakbyś tak ładnie weszła w ziemię, tak jak wtedy, gdy Dante z tobą walczył. To było naprawdę fajnie. W razie czego na razie teraz nie bawimy się w Devil Triggera, niech to zostanie na potem. Przy tym skakaniu to cholernie to niewygodne jest jednak. Dobra, dobra. Aj, się nie zdążyłem odskoczyć. I teraz nie pamiętam, czemu tu na, na końcu jeszcze walczymy z Agnusem chyba, czy z Credo? Na pewno ona nie jest ostatnia. Tego jestem w stu procentach pewien. Niemalże. Może w dziewięćdziesięciu dziewięciu. Auć. Nie, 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 to się tak nie ma co bawić. Ja wiem, mógłbym to w sumie przejść na tym, ale naprawdę, naprawdę wolę nie. Kupimy sobie następnym razem jakąś gwiazdkę. Szczególnie, że tu dużo kasy zarabiamy, już nam chyba starczy na jednego fioletowego orba, o ile się nie mylę. Chyba że one są teraz za trzydzieści tysięcy. No to nam wtedy nie starczy. Po nagraniu odcinka od razu sobie zakupię coś, nie będę wam się potem, nie będę was potem tym zanudzał. Tak jak to miało miejsce dzisiaj.
Może faktycznie ona chyba już nie wejdzie w ziemię, więc bawmy się tym. Dobra, jest gites. O! Specjalnie to zrobiła, widzieliście? A tak po chamsku specjalnie, no po prostu nie wierzę. Głupie jest, głupie jest to, że musimy mieć jednak trzy te, trzy kawałki, że no te trzy, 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 trzy segmenty, żeby móc się zmienić. Znaczy teoretycznie dobrze, bo tam wiesz, jeden, jeden segment to nam starczy, no nie wiem, na chwilkę praktycznie, żeby się zmienić, tam dwa ciosy zadać czy coś, ale zawsze coś by było. Przynajmniej naprawdę jakieś inne taki używają, może dlatego, że tak dawno grałem w tą grę, ale nie wydaje mi się, żeby oni tak robili ostatnim razem. Chłopie, znaczy, chłopie, no babo. Dobra, jest gites, jest gites, wygraliśmy, tak jak ostatnio. Oh, odetchnąć muszę, uff. Ale zapomniałem o oddychaniu. Dobra. Leci dalej. Na najwyższe piętro. Jak to było, że na najwyższym piętrze, najwyższej wieży, czy coś. Tym razem nie, nie dotykamy żadnego przycisku. Mhm, wiecie, co nam się chyba zagenerowało? Przecież nie, to niemożliwe. Dobra, ile mamy? Tutaj mamy żółte na pięciu. Może się uda. Nie no, wyskoczyło sześć chyba. Cztery. Czyli jedno musimy trafić. Wydawało mi się, że tu powinny się jeszcze Fausty pojawiać. Czy może to zależy na które stanę po prostu. Ta figura, która nas przypomina stanie. Ja wolę nie podchodzić jednak, bo się boję, że tego zielonego orba zbiorę i ten. Okej, pojawiły nam się większe lalki. Kukły. Nie, słowo lalka jednak się źle kojarzy. Taki duży chłopiec się z lalkami bawi, to jednak wiecie. To jest takie dwuznaczne dość. Nawet trójznaczne, bo jeszcze voodoo. Może czteroznaczne. Nie no, mamy tutaj... Boże, nad czym ja się zastanawiam w ogóle?
A, skrzywiona psychika. Dobrze, że już wakacje. Bo dzisiaj się dowiedziałem, że hedonizm to nie jest żadne ten. No tutaj wiadomo... Ja myślałem, że... No, pewnie wiecie, to jest hedonizm. Ja myślałem, że to jest jakieś ten skuszenie seksualne, czy coś takiego. I się okazuje, że to jest coś tam związanego ze szczęściem w tym, w filozofii, czy czymś tam. Zdziwiłem się. Może po prostu to jest rzeczywiście jakieś skrzywienie, ja nie mogłem nic o tym znaleźć. Nie no, to na pewno jest coś takiego. Agnus. Czy jednak miałem rację, że walczyłem z tym robalem? O Boże, nie wy! Nie, to teraz musimy szybko, szybko go załatwić. Nie no, daszowania, daszowania nie ma. Daszowania nie ma, czemu nie ma daszowania? Jezu, przy... nie no, przyzwyczaiłem się za bardzo do tego Dantego i teraz się cały czas myślę, że mi się to daszowanie jakoś, jakimś sposobem magicznym, nie wiem jakim uda i teraz musimy odskoczyć! O Boże, to jest to, co on regeneruje życie. Boże, nie, bo Boże, to jest złe określenie w tej grze, szczególnie, że oni tutaj się za wysłanników Boga podają. Wszyscy. Panowie aniołowie. Jego jucha. A cholera znowu. Nie kręć się! Jak do ciebie mówię. Gnoju! Ja, ja, time to die. Jojo! Ach, naukowiec. Nie no, ja czuję, że on zaraz znowu będzie się regenerował, więc jak najszybciej trzeba go ubić. No dajesz, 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 znowu zapominam o oddychaniu!
Dobra, a, to trzeba jednak w niego chyba walnąć, żeby on się nie zaczął regenerować. W sumie logiczne. Wygrałem! No, w końcu! W końcu mamy przejście dalej. To jest serce? Dobra, w każdym razie wchodzimy. Tak, oczywiście Dante tutaj nadal walczy z naszym samozwańczym bogiem. Chociaż właściwie tak określenie samozwańczy Bóg to tak chyba jednak do niego trochę nie pasuje, no bo to nie on go, on sam się nie nazwał Bogiem, tylko ten jego stwórca go nazwał Bogiem.
Talk about shaking things up in here.
Hey, kid! You should see what I'm going through!
Cholera.
Guess we're in the same boat then.
No dobra, nieważne. Po prostu to jest ten... Jak on tam był? Zbawca? Czy jakoś tak. No mówiłem, ja tam wolę Jezusa. No dobra, zakończyliśmy misję w czasie dwadzieścia trzy minuty. Wow, to nie tak źle. Punkty stylu na S, kule na A, czas na A. O, dostaliśmy dwa tysiące dusz, mamy rangę A za misję, jest spoko. Zapiszmy tak. No dobra, no to pozostaje mi tylko zachęcić was do komentowania, subskrypcji, no i do zobaczenia w następnym materiale, w finale tej serii. Na razie!